A czy już słuchałeś binauralnie?
Chopin?
No.
Nie.
Co?
A kiedy jest konkurs Chopinowski? Czy już leci?
To trwa, dlatego tyle razy <laughs> chciałem o tym powiedzieć.
Aha!
I tutaj można sobie posłuchać normalnie w, tak w wersji binauralnej. To jest Chopin, proszę pana. To jest polska kultura, proszę pana. To jest Chopin.
To jest teraz na żywo ktoś gra?
To jest teraz na żywo, ktoś tam siedzi i gra, stary.
To jest konkurs. Jakżeż go nie słuchać?
No ale nie przez beton, sufit, drzwi, podłogę. Też se mogę go puścić, jak będę miał nastrój, ochotę na Chopina. Bo kocham Chopina i słuchać. Nie od pana, bo pan ma życzenie se słyszeć pod prysznicem, a ja muszę słuchać.
Drodzy Państwo, konkurs Chopinowski trwa i potrwa chyba do dwudziestego trzeciego.
Ty już byłeś na filmie, dostałeś zaproszenie przedpremierowe na Chopin Chopin?
Pi- października. Nie dostałem.
Nie dostałeś?
Ja też nie, nie pytałem, ale też nie dostałem. Ale też bym nie poszedł.
A chciałbyś pójść?
<laughs> Bo nie mam czasu, nie mam kiedy.
A pójdziesz, a pójdziesz...
Nie ma mnie w Łodzi, mnie nie ma w Polsce. Ja, ja teraz, u mnie jest inna godzina teraz, ja jestem w Stanach Zjednoczonych.
Już cię nie ma? To kiedy wyleciałeś? Kiedy wyleciałeś?
W niedzielę.
A, w niedzielę. Przez Stany lecisz? Nie lepiej w tę stronę lecieć do Japonii?
Nie, jest taki słynny TikTok, że nie pytajcie mnie, która jest godzina. U mnie jest inna godzina, jestem w Stanach.
Ja nie jestem w Polsce. U mnie jest szesnasta godzina. Ja jestem w Stanach Zjednoczonych.
To rewelacja!
Nie, jesteś w Stanach teraz?
Nie jestem w Japonii.
To czemu mówisz w Stanach?
Bo ci cytowałem fragment popkultury internetowej memo, mem, meme.
Okej. Ja myślałem, że w, w inną stronę świata lecisz, do Japonii.
Nie pytajcie mnie, która jest godzina. U mnie jest inna godzina. Jestem w Stanach.
Kurwa, rozumiesz?
Nie, jestem w Tokio teraz. Normalnie jem ramen.
Jezus, typie, naprawdę.
Wiesz, że masz za szerokie spodnie, za duże spodnie masz. Mani też takich chodzi.
No, opowiedz mi, opowiedz mi o tym.
Wiesz, one są za szerokie. <clears throat> No, że w sensie nogawki macie za szerokie.
Zobacz to. I w ogóle tu na dole są jeszcze rozszerzane.
Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty?
Wiesz, to jest zmarnowanie materiału, jeszcze jest ci zimno.
A marnowanie <laughs> materiału! Ojciec, a ty pokaż, czym jesteś w joggerach, wiadomo.
Jeszcze jest ci zimno wtedy. Ja idę na ślub zaraz. <laughs>
<laughs> Jest jogger. I, i...
Ja się, wiesz, ładnie ubrałem.
Fajnie, elegancko.
Ale chodzenie w takich spodniach jest...
Wygodne, wiesz.
Ale nie, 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 ja mówię...
Jaj, jajka spokojne, luźne.
No to stary, wiesz, ile ja mam luzu tutaj?
No to...
Się zmieszczą jaja?
Ty byś miał dużo luzów w, ski w skinny jeans.
Jezus. Ty nawet nie jesteś na, na weselu, że, taki, żeby takimi żartami rzucać. Ja kumam o drugiej w nocy, że już puszczasz taki najgorszy, taki ej, ale ty jesteś trzeźwy, jest...
Ale to było śmieszne. A to było śmieszne, to było śmieszne.
Nie było w ogóle.
Jak nie było?
W ogóle nie było.
Było, trochę było.
Było bardzo, było, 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 było.
Było, było, było.
Było, było, było! Ja myślę, że ten program też powoli morfuje w taką, w taką stronę, że ja cię będę pytał, dziadku, jak, to, jak ty to widzisz? Dziadku, jak ty patrzysz na tą młodzież chodzącą w tych szerokich spodniach, co ci przychodzi na myśl?
No, nic, nie rozumiem tego po prostu.
Dziś sam jestem dziadkiem.
No to to, że nie rozumiesz, to widzimy, wszyscy oglądamy ten program.
I tyle.
Szok.
<gasps> Odnośnie, odnośnie, odnośnie mojego bycia boomerem.
O, przypomniał sobie wybuchy wojny.
Widziałeś, co, widziałeś, co wrzucałem na Telegrama ostatnio? Czy widzieliście, że na Spotify'u można ze sobą rozmawiać? Tak jak na Instagramie? Tak jakby...
Tak jakby nie było wystarczająco, że na WhatsAppie i na Messengerze i na Instagramie, to teraz jeszcze na Spotify możemy ze sobą rozmawiać?
O Boże Wszechmogący!
To mnie bardziej przeraża. To, że są apki niesłużące rozmawianiu do tego, że można o nich rozmawiać, przeraża mnie bardziej niż A I.
No.
Niesamowita sprawa. Dziwne, nie? Co to może...
Obejrzyjmy dziś, proszę, wspólnie. Jest taki piękny dzień, wtorek. Minęło tyle czasu, a my w ogóle nie zajęliśmy się najważniejszą premierą kinową tej jesieni. Nie.
Ja mam to super. Uwaga, poczekaj.
No ale zobaczmy, proszę.
Poczekaj, nic nie mów.
Cisza!
Polska sensacja w kinach.
No właśnie.
Pokonał Pasikowskiego, Lindę DiCaprio. Ding, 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 ding.
O jaki film chodzi? O jaki film chodzi?
Po jednej nutce.
Znaczy od dołu licząc na w ocenach Filmwebu? No.
Nie sprawdzam, stary krytycy swoje, ludzie swoje, daj.
No właśnie, właśnie ludzie się wypowiedzieli.
Nie.
Właśnie ludzie się wypowiedzieli.
Nie, bo to są też krytycy.
<laughs> Ocena krytyków jest jeden zero, ale ocena ludzi jest jeden dziewięć, no.
Ustaliliśmy. No nie mów mi tak. Nie. Dobrze, ale ludzie zagłosowali portfelami. To się liczy bardziej niż gwiazdkami. Stary, anonimowe gwiazdki w internecie.
W każdym razie pan Maciej Niedźwiecki i Łukasz Kołakowski dali po jednej gwiazdce, a ja nie widziałem zwiastuna.
Karol. Karol.
Ja bym chciał zwiastun zobaczyć.
Nie, nie zobaczysz zwiastun.
Z tobą. Z... Nie no, musimy zobaczyć zwiastun.
No dobra.
Czasy się zmieniają, jak mówi W P Film. Podczas minionego weekendu przebojami w polskich kinach stały się dokumentalny film o sekretnym ślubie polskiej pary influencerów oraz w cudzysłów wzięte jest.
Ale jak jest w sekretnym ślubie napisane?
Oraz światowa premiera teledysku gwiazdy pop Taylor Swift. Właśnie no, więc Karol, czy przez ciebie nie przemawia zazdrość?
Nie karoluj do mnie teraz!
Wo wobec, wobec kogo, czego?
Wczoraj była energia biedy. Friza i Wersow.
Absolutnie zero zazdrości. Do Friza i Wersow? Zero zazdrości. Nawet, nawet...
Że chciałbyś mieć film, który będzie miał sto dziesięć tysięcy widzów w weekend.
Ja na pewno.
Zamach na papieża Władysława Pasikowskiego i Bogusława Lindy zgromadził siedemdziesiąt osiem tysięcy widzów. To jest znakomity film.
O, naprawdę tylko czterdzieści tysięcy widzów?
No, czy znakomity to... Jedna bitwa po drugiej stronie czterdzieści... W ogóle, tak sobie myślałem, że przez to, że śpię dzisiaj w Warszawie, myślę, pomyślałem, że moglibyśmy razem pójść do IMAXa na jedna bitwa po drugiej.
Ja ci to tydzień temu napisałem. Recyklujesz moje żarty.
Aż trudno uwierzyć, że legendarny duet polskiego kina oraz być może oscarowa produkcja okazały się dużo mniejszą atrakcją dla naszych widzów od filmu
Niż ten szrot. A nie, przepraszam. Film z wesela pierwszej pary polskiego internetu.
z wesela.
Sorry, bo taki miałem brudne okulary i...
To jesteś bezczelny.
Jak podaje box office'owy zawrót głowy, w ciągu trzech pierwszych dni wyświetlania zgromadził nieco ponad sto dziesięć tysięcy widzów. Jest to piąty najlepszy wynik otwarcia pośród polskich filmów. A jakie są cztery pozostałe?
Okej. Nice. Yy, na pewno teściowie. Trzy. Bo oni już mają milion e, widzów na pewno mają.
O, moja mama na tym była, powiedziała, że nie lubię komedii, ale się uśmiałam.
Nie wiem, co jeszcze tam mogło być. Dawaj trailer. Dawaj, zobaczmy, jak Friz i Wersow się kochają.
Okej.
Bo ja słyszałem tylko jedną rzecz. Ja nie byłem na, nie byłem zaproszony na premierę. Nawet nie byłem na longliście ludzi potencjalnie zaproszonych na premierę, jakby ktoś nie mógł przyjść. Ale wybaczam. Natomiast y, Maciek z Olą byli, Dąbrowscy, i mówili, że po obejrzeniu tego filmu, że jest to jedna bardzo, bardzo długa opowieść o tym, jaka Wersow jest super.
Mnie bardzo boli kręgosłup, bo długo siedzieliśmy.
Tak, i boli dupa. Zwykle po innych filmach boli dupa, a <laughs> dziwię, że po filmie Friza boli dupa.
Nie, bardzo, bardzo, tak.
To jest zwiastun.
To?
Weroniko?
Ja wiem czemu.
Karolu.
Ja wiem czemu.
Kocham cię taką, jaka jesteś.
Kocham cię takim, jakim jesteś. Kilka chwil za krótki.
Ale to jest grane, czy to jest dokument?
Dobra, dobra i teraz poczekaj, nie płacz jeszcze, Karol, bo musi przystawkę kamery zrobić, bo mamy złe światło, dobra? Czekaj, trzymaj, trzymaj. Yy, Weronika, ty też jeszcze... Nie, bo rozmarzysz makijaż.
Ale jesteście hejterami wszyscy.
No poczekaj, musimy ustawić kamerę.
Czekaj, daj mi obejrzeć.
Nie, że jest dobrze zagrane. Ja muszę mieć zajebiście zagrane.
Po prostu każda dziewczyna chciałaby być taką Weroniką, a każdy facet chciałby być takim Frizem. O to chodzi, Karol. Tak?
No tak, tak.
Rozkminiłem?
Życie jak w bajce.
Mam zaszczyt ogłosić was mężem i żoną.
No ale dziecko przed ślubem. Co o tym sądzisz?
A te słowa to mówił kto? Ksiądz czy...
A, nie wiemy, ja nie wiem, czy oni mieli ślub kościelny. No, trzeba by zobaczyć film.
<laughs>
Ale to jest w sumie dobre pytanie, czy mieli... A nie mieli kościelnego.
To teraz muszę iść zobaczyć, teraz muszę iść zobaczyć film.
Nie mieli kościelnego, moim zdaniem.
Teraz ja muszę iść zobaczyć film.
Żeby się dowiedzieć, czy mie...
Żeby się dowiedzieć, bo nie da, nie da mi spokoju.
Chyba nie.
Friz źle zrozumiał określenie kameralny ślub, użył tylko fragment kamera, reszty już nie. Kocham cię taką, jaka jesteś, powiedział Friz do Werki po kilku operacjach plastycznych. To jest niemiłe akurat. To jest akurat niemiłe, bo mogło mu chodzić.
Wszystko na pokaz, życie na pokaz, monetyzacja wszystkiego, co się da, gratuluję podejścia. Jestem bardzo ciekawa, kto pójdzie na to kino. No sto dziesięć tysięcy osób poszło na to do kina, no i hit.
Pora umierać.
Czy jesteś hejterem? Ten
Pytasz mnie serio, czy pod L S a?
Serio, jesteś hejterem, nie podoba ci się ten film i hejtujesz, że go zrobili.
Nie, dla mnie to jest totalnie naturalna konsekwencja tego, czym Karol, bo to Karol głównie jednak tym zawiaduje, czym Karol jest. No trochę go poznałem, trochę z nim rozmawiałem, on ma potężny...
Czym czy kim? To znaczy czym, Karol?
Czym? No bo chodzi mi o niego jako postać internetową, w sensie jaki ma drive. No bo jego drive'em jest robienie biznesów, żeby te biznesy napędzały kolejne biznesy.
No tylko, że...
I on ma to bardzo.
No ale no, dobrze, ale czy to jest okej, jeśli to dotyka twoich <coughs> rzeczy najprywatniejszych?
On ma to bardzo. Dla niego to jest okej. Tak, dla niego to jest okej. Dla niego... Dla...
Dziecko, ślub.
Tak, tak, tak. On nawet, ponoć w tym filmie jest nawet to, że oni tłum też uży... No bo ten film jest używany, żeby kilka rzeczy przemycić do fanów. Było bardzo dużo przecież wątpliwości co do tego, jaka Weronika jest i jaki Karol wobec Weroniki był na różnych etapach, bo oni mieli przecież perturbacje w związku jakieś tam. Więc tam jest to jakoś opowiedziane.
Skąd ty to wiesz? Jakie perturbacje mieli? Jaki on był, jaki jest przy niej?
No, nie, znaczy tak bardzo nie wiem.
Że co?
Wiem, że mieli perturbacje w związku. Tyle wiem, to nie jest dużo informacji.
Okej. Okej, okej.
E, wiem, że wykorzystali to między innymi do tego, żeby też e, hejterom w cudzysłowie albo mnie bez cudzysłowia odpowiedzieć, e, dlaczego pokazują swoje dziecko w internecie.
Dlaczego?
Więc postanowili wybrać taką narrację, no taką pierwszą z brzegu, no ale okej, że no bo jakby oni nie pokazali tego dziecka w internecie, to paparazzi by się zabijali, żeby mieć jego wizerunek, a do tego to dziecko tak jak wygląda teraz, nie będzie tak wyglądało później, czy coś tam. No,
Nie mam przekonania, że paparazzi, bo jakoś są bardziej znani ludzie w Polsce.
ja ci mówię, ja ci mówię, co oni mówią.
No wiem.
To nie jest moje zdanie. Więc oni, to jest film, który jest produktem P R-owym, żeby pokazać niektóre rzeczy, a do tego, żeby zarobić pieniądze. Chyba nikt się co do tego nie czerpia. Znaczy, jeżeli ktoś uważa inaczej, to ma do tego pełne prawo. Ja jestem po stronie tego, że to jest produkt i ja z tym nie mam problemu, bo na tyle, na ile poznałem Karola i jego twórczość i to, jak on patrzy na to wszystko, on chce mieć bardzo dużo pieniędzy i bardzo duże imperium. To jest jeden z kroków, któremu temu służą, a do tego, jak widać, ludzie tacy jak Wojewódzki mu w tym pomagają. Więc wiesz, dla mnie to jest, to jest, ko- to jest jedno wielkie koło cynizmu, nie? Bo Wojewódzki z jednej Jednej strony będzie chodził, będzie pierdolił o tym, jacy to celebryci są spierdoleni, coś tam, coś tam, coś tam, a z drugiej strony sam im pomaga to wypromować, nie? To jest takie, okej.
Co ty kur... Pierdoli, przepraszam.
Nie trzeba jakiegoś ogromnego oglądu na to, żeby popatrzeć i stwierdzić takie... Eee. No bo najłatwiej w poniedziałek jest krytykować celebrytów, we wtorek brać od nich hajs na promocję, w czwartek z nimi współpracować, w piątek znowu ich krytykować, nie? W sobotę pytać Jurkę Wieniawę, czy, czy, czy ma im...
Ale on pewnie w trakcie rozmów, nie, nie widziałem tej rozmowy, pewnie zapytał, że czy nie uważacie, że to jest jednak trochę przesada.
Na pewno ich przycisnął. Nie no kurwa, na pewno ich na banki docisnął, wiesz o co chodzi. Serio, to były trudne, kurwa, takie pytania, wiesz, szczepionka.
Do spodu.
No, na banku. <laughs> To prawdopodobnie też mógł być opłacony wywiad, nie zapominaj o tym. Przecież.
Nie, nie ma takich rzeczy. Kuba nie robi takich rzeczy.
Wiadomo, no tak, przepraszam, zapomniałem.
Nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
Czy ja ci na koniec chciałem w takim razie zaproponować, żebyśmy na chwilę przenieśli się, na koniec, drodzy Państwo, przenieśli się do Czech, dawniej będących Czechosłowacją, żebyśmy posłuchali o tym, jak to w Czechach niektóre rzeczy nazywają się.
Breaking Bad to pernikowy tata?
Tak.
Perníkový táta.
Nie jest to greps językowy.
Já jsem nebezpečí.
Pernikowy.
Jest to związane z czeską slangową nazwą narkotyku, którego produkcją główny bohater Breaking Bad się zajmował i która to po czesku brzmi pernik, co znaczy dokładnie to samo, co po polsku.
Ja jestem niebezpieczny.
Czyli piernik.
Po prostu piernik, więc no jest to piernikowy tata.
Já jsem ten, kdo klepe.
Jest to, to jest w Polsce bardzo śmieszne.
Ja chcę Breaking Bad po czesku obejrzeć.
W Czechach, które są największym producentem metamfetaminy w Europie, jednym z największych konsumentów w niektórych regionach,
A czemu tata? Tam jest Breaking Bad.
Nie wiem.
szczególnie takich postprzemysłowych, poziom, ilość uzależnionych jest bardzo wysoka.
Ja sem klepę.
Ta nazwa nie jest śmieszna, to znaczy to nie jest zabawne.
Jest. Jeszcze raz.
Perníkový táta.
<laughs> Ale no nie chodzi o to.
Właśnie o to chodzi, w tym wszystkim chodzi.
Bo jak po polsku, bo jak powiesz, nie, bo jak powiesz pernikowy tata, to brzmi inaczej niż pernikowy tata.
Jest śmieszne. Pernikowy tata.
Ale dejte mi to. Dej, já to rozbiju, rozbiju to!
Jean-Claude Van Damme.
Jean-Claude Van Damme, więc jeżeli zastanawiacie się, co można robić ciekawego w weekend, to oczywiście możecie sobie obejrzeć na przykład cały Breaking Bad po czesku.
Nazywam się Skyler White. Jo. Mój mąż to Walter White. Jo.
No, to tak tego nie znajdziesz, przyjacielu.
Jean-Claude Van Damme.
A dopisz Russian, bo było tam Russian. Russian.
W filmie <laughs> Nikuda bierzeć.
Mhm. A, poka a pokaż to, a pokaż to, a pokaż to. O, tu jest.
To jest... Ale to jest śmieszne.
Жан-Клод Ван Дамм в фильме «Некуда бежать».
Jakie to jest śmieszne.
Mega fajna rzecz.
Dobra, dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka Lekko Stronniczego. Mówi do was niezmiennie Włodek Markowicz, Karol Paciorek. A wy jesteście już lekko.
Stronniczy.
Jean-Claude Van Damme. Ten pies stoi. Gdzie jest ten kot?
Jean-Claude Van Damme.
Gdzie jest ten kot?
W filmie.
A, śmieszne.
Śmieszne.
To co, idziemy na film Wersow?
No dlaczego nie?
A, ale do IMAXa na...
Do IMAXa.
Powiedzieli, że to jest jedyny film, na który byś mógł pójść drugi raz.
Mhm.
Do IMAXa.
Mm.
To jest taka groteska. Wiesz.
Nie denerwuj mnie, mężczyzno!